A ja jeszcze chciałem dodać tam, bo tu powiedziałem o babci, bo dużo jest w tej książce właśnie o tych starych czasach i o babci, że postać babci i dziadka jest dla mnie bardzo istotna i ja tu chcę zaprotestować, bo czemu nie układa się punkowych piosenek takich o starości. Ja bardzo tego nie rozumiem, bo jakieś takie fałszywe sformułowanie jest, że starość się Panu Bogu nie udała na przykład, nie? A ja się z tym nie zgadzam. Na przykład ludzie starsi, przez to jak słyszą takie głupoty, to na przykład mogą mówić sobie, po co jestem nikomu niepotrzebny już, po co ja żyję, no nie udało się ta starość, teraz jest tylko tak od razu już, nie wiem, gdzieś jak ten w kąt gdzieś tam, jak taki stary przedmiot. A ja mogę powiedzieć, teraz tu mówię do ludzi starszych, chcę powiedzieć, ja jako ten wnuczek, co chodził z babcią do tego kościoła i graliśmy w te karty, to chcę powiedzieć teraz, że starość jest bardzo potrzebna właśnie, bardzo. Starość się bardzo udała, jest bardzo potrzebna i ja jako ten mały, mały wnuczek, co chodziłem, moja babcia mi była bardzo potrzebna. No tak. Więc teraz jak się ludzie, którzy się starzeją, to niech sobie pomyślą, co myśli ten wnuczek właśnie o nich.
Mamy znakomite wyjaśnienie. Moje poprzednie pytanie było absolutnie wrednym i podłym pytaniem z tezą. Czuję się uspokojony, że punk i chrześcijaństwo to dwie wartości, które można łączyć. Bardzo się cieszę, że takie właśnie potwierdzenie padło.
No ale jeszcze sobie powiedziałem, a co jest jakiś punkowy regulamin? Jest coś napisał, jakiś coś, regulamin punkowy, co, że trzeba to robić, a tego nie wolno? Ja myślałem, że, bo ja kiedyś wcześniej byłem hipisem, nie? To tam wszystko było wolno, a później jak stwierdziłem, że no, ten punk rock jest jakiś lepszy i ściąłem sobie te włosy, to ja myślałem jak ten hippies, że też wszystko jest wolno. Więc no chyba, że jest jakiś regulamin, że tam tego, o tym śpiewać to nie wolno, jak się jest punkiem. Ja myślałem, że wszystko jest wolno. Może, kto wie, może się pomyliłem. No, nie wiem.
No nie, no to wróć do definicji anarchii, to sobie na to bardzo szybko odpowiesz. No, anarchia to jest wolność absolutna, a skoro punk jest ekspresją anarchii, no to jest pozamiatane.
Czyli mogę śpiewać o Jezusie?
Możesz śpiewać.
Mogę? Wojtek, mogę śpiewać w takim razie?
No przecież nie istnieje coś takiego jak anarchia ograniczona ustawami, na litość boską. No.
Ale wiesz, że parę razy spotkałem się z takimi fundamentalistami niektórymi, dla których to było o ja się.
Słuchaj, czekaj, czekaj stary, aż założą kongregację do spraw punkowej nauki i wiary i będą na stosach palili tych, którzy nie śpiewają o tym, co trzeba.
<laughs>
No.
Łatwiej śpiewać o Jezusie niż o Buddzie czy Allahu i z tego, co wiem, nie istnieje islamska wersja punka ani buddyjska.
Dziękujemy. No, w związku z powyższym pytanie, o które bardzo mnie proszono, żeby tego rodzaju pytanie padło, też zapewne dla niektórych uczestników naszego przemiłego spotkania pytanie ważne. Pytanie o kondycję chrześcijaństwa dzisiaj. Bardzo wiele, bardzo wiele na temat chrześcijaństwa zostało powiedziane i na płytach Armii, i poprzez innymi drogami też ten przekaz rozszedł się w świat. No cóż, cesarz Tertulian twierdził, że dusza ludzka jest z natury chrześcijańska, prawda? Przewrotnie możemy zacytować Gombrowicza. Wydawałoby się, że to przeciwległy biegun, a tenże twierdził, że niewierzący myślnik to jest zwierzę rzadkie. No właśnie, natomiast czy można, czy wolno jest mówić o kryzysie chrześcijaństwa z jednej strony, taki pierwszy podpunkt. Drugi, czy można obronić taką tezę, że istnieje podział chrześcijaństwa na ludowe i bardziej intelektualne na przykład.
To z kolei ja mogę powiedzieć tak, że <clears throat> kryzys chrześcijaństwa, to znaczy dlaczego kryzys i jak on miałby ten kryzys wyglądać, bo to znaczy, że kryzys, dobrze by było, gdyby na przykład wszyscy byli chrześcijanami na całym świecie, no przecież to nie o to chodzi. Przecież, bo jak, no nie wiem, jak czyta się Pismo Święte i Chrystus mówi o tym, że chrześcijanin to jest ten, który jest solą, tak? Dla tego świata, nie? No to przecież jakby można powiedzieć, że skoro świat jest zupą, tak? A chrześcijanin solą, no to jakby tak, no tak to porównać, no to jak się gotuje zupę, no to przecież nie wsypuje się kilo soli, nie? Do zupy. Albo zupa nie składa się tylko z soli, nie? W zupie są buraki,
Kapusta i sól.
kapusta,
Warzywa, ziemniaki, warzywa, ziemniaki, ziemniaki, przyprawy.
warzywa, ziemniaki, marchewna i tak dalej. I ta sól.
Czasem buraki również.
I chodzi o to, brukiew, wszystko jest. Brukiew przemówiła ludzkim głosem na przykład. Tak? I tu chodzi, ja to rozumiem w ten sposób, że ten świat, ta zupa, te buraki, kapusta, ziemnioki i tak dalej, na przykład ja uważam się za buraka na przykład, a ty za kogo? W tej zupie.
Pietruszkę.
Mogę powiedzieć coś dygresyjnie wtrącę, że woda.
Mówię za woda. Woda.
Woda stanowi 98% składu ludzkiego ciała.
Ej, przestań.
2/3 naszej planety pokrywają morza i oceany. Co ciekawe, szum fal oscyluje wokół dźwięku A, który odpowiada średniej odległości między uszami.
O. Ale jeszcze kontynuuję ten, bo proszę Państwa, wyobraźmy sobie tą właśnie ten garnek z zupą, który powiedzmy jest światem. No to przecież, dobra, jest woda, ale jak jest się wsypuje się sól, to nie wsypuje się przecież kilo soli.
Bez wody nie będzie. Zależy, ile zupa.
Tyle, nie, zupy ma być tyle, co trzeba. O to chodzi, a nie tamten. No, zupa dla wszystkich. I przecież wsypuje się tylko szczyptę, nie? I mało tego, ta sól przecież musi się rozpuścić jeszcze. Bo przecież jak wiemy, sytuacje takie są, że jak prawda, się tą zupę je i nagle człowiek tą sól nagle poczuje, to co robi? No wypluwa przecież, to się nie da spożyć, tak? Znaczy, że użyję tego słowa takiego dziwnego. Nie da się tego zjeść. Więc ja to rozumiem, że misją chrześcijanina jest solić ten świat, kulturę, bo jak się nie będzie solić, to zgnije i zupa nie będzie dobra. Pan Bóg na przykład dostanie w końcu tą zupę i powie, co to mi za zupę dajecie tu jakąś? Ja proszę jakoś posolić to. Nie? I soli się tylko trochę. I tyle, i można powiedzieć, że tych chrześcijan na tej ziemi wystarczy, żeby było tylko trochę. Ja bym powiedział tyle, co nic. Taki mamy fragment w jednym z utworów.
Długa zimowa noc.
Opowieść zimowa, taki jest utwór Armii, tam słowa tyle, co nic. Długo w bok. Ludzie sobie myślą, o matko, żeby ten na ziemi ten pokój zapanował, to coś to trzeba się narobić, ileś miliardy dolarów. A ja uważam, że to jest tyle, co nic. Tyle trzeba, co tej soli do zupy. I ta zupa jest dobra i wszyscy są zadowoleni. Ja to tak rozumiem, więc ja uważam, że żeby ten świat był zdatny do jedzenia i do życia, to nie muszą być wszyscy chrześcijanami.
I strawienia.
Wystarczy, żeby ci byli chrześcijanie, ale jak to się mówi, że żeby sól była słona, nie? Bo jak tam jest powiedziane, jak sól straci smak, to czymże ją posolić? I to może być problem, że jeżeli są na świecie ci chrześcijanie, to czy to oni są słoni? No właśnie, czy to jest problem.
Dodam coś historycznie. Otóż w dawnych czasach, zanim nie wynaleziono soli, to do przyprawiania zupy używano popiołu. I to jest twoja opowieść. Czym posolić? Popiołem.